Przed nami Bloor Viaduct, czyli wiadukt Bloor, ulicy Bloor. Tam na dolnym poziomie jedzie metro, a u góry jest normalna droga. Ten most o tyle jest ciekawy, on jest nad doliną Dona, czyli Don Valley. Ten most jest o tyle ciekawy, że architekt, który go zaprojektował, cholera, przepraszam. Architekt, który go zaprojektował, zrobił to jeszcze zanim wybudowano w Toronto metro, a on przewidział, że będą budować kolejkę podziemną przez Toronto, przechodzącą przez Toronto. I to jest o tyle ciekawe z tym wiaduktem. A druga sprawa, która jest ciekawa, to są samobójstwa. Ludzie się skakali stamtąd nagminnie w dolinę i w końcu zbudowali takie duże bariery, żeby nie można było przeskoczyć. Dwie ciekawostki o Bloor Street Viaduct.